Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj idę do moich koleżanek i muszę się ich zapytać, czy mogą się nagrać na moim kanale, bo niektórzy nie mogą, a ja nie umiem wklejać emotek, emotikonów, emotek, nie wiem. Ale nie umiem ich wklejać i jak nagram, to może ich mamy sobie nie życzą, albo nie wiem, mi to wsioryba, nie wiem, nic, ja jestem takim człowiekiem, że nic nie wie. No i właśnie ja biorę takie maseczki trzy. Czekajcie, muszę poukładać we wachlarz, żeby to jakoś wyglądało na filmiku. O, taki wachlarz. Taki. No i biorę te trzy maseczki. O kurde, spadło mi na ziemię. Czekajcie. Dobra, złapałam. Nas jest cztery, ale taka jedna Ewa po prostu my wariujemy, oglądamy jakieś filmiki, może też horrory oglądamy, nie? No i my oglądamy też Slejka, Abrę, tak. My oglądamy Abrę, jak gra w grę horror. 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 A ona się boi horrorów, więc nie ogląda z nami, ale Abra robi takie miny jak Tinky Winky. Sorry, Abra, jak to oglądasz, ale moja koleżanka tak sobie wymyśliła, że robić miny jak Tinky Winky. I my tak zatrzymaliśmy i miałeś taką minę jak Tinky Winky.
A Dipsy? A Lala? Nie, Lala nie tak. Lala było tak. I Pop było tak. I wtedy miałeś takie twarze. No. I co? Widzimy się już, jak tam będę. Cześć, ja już jestem u dziewczyny, jestem z...
Niną. Cześć.
No i zaraz chyba dziewczyny przyjdą do nas. Jeszcze bawią się w myjnię samochodową.
Nie, nie samochodową. <laughs> Dziwnych rzeczy.
Jaką? Dziwnych rzeczy. No właśnie.
Możemy do nich przyjść.
Dobra. Przyjdziemy do nich, chodźcie.
I do Gabrysi Kuzyna.
A najpierw pokażę wam Lago. Lago. Oto jest Lago.
Jak się uśmiechnął do kamery.
Uśmiech się. Uśmiech. Dobra.
Nie zdejmujesz plecy.
Dobra, jestem tu, ale dziewczyny mnie zostawiły. Nie ma. I kuzyn Gabi też mnie zostawił. Gabi! Chodź na chwilę! Przecież ja nagrywam, a wy mnie zostawiłyście tutaj. Co wy robicie?
I dobrze. Myjemy.
Pokażcie.
Myju, myju. O, tam sobie leżą sprzęciki.
Myju, myju. No dawaj. Tylko mnie nie pochlap. Deszyk.
Ale nie, no nie tak. Jak ty to robisz? Ciebie.
Dobra, my myjemy sprzęty.
Ja jestem wyliniały placek. O tu. Tu jest wyliniały placek. Lepiej się odsuń. Bo ja chcę nakapać na telefon.
No dawaj.
Nie, dostałam prosto w oczy. Dobra. Biorę.
Może my też wejdziemy?
Jest tak.
Może my też wejdziemy. Gabi, dawaj. Na hardcora.
Tylko
Z telefonem pójdę. Albo czekaj, nie. Położę telefon tutaj. I
gdzie?
nie wiem. Gdzie.
Lej wodę do góry.
A tu ja nie zakręcaj.
A tu jest Laguś. Laguś, Laguś, Laguś.
Daj wodę!
Dobra, kto mi będzie trzymał kamerę?
Daj! Daj!
Zepsuli. Zepsuli węża ogrodowego.
Przestań! Stop, stop, stop.
Nina gdzieś uciekła.
Nie, zatrzymałam wodę. No daj! Ale coś tam jeszcze jest.
Zepsuli.
Nie zepsuliśmy, tylko zepsuł. Ty zepsułaś! Mhm. O nie, tam może być coś.
Dobra, wina zawsze leży po środku, albo nie leży, nie wiem. Oby twoje ciągliście. I teraz ciągnijcie Nina.
No stój, bo ja chcę to naprawić, bo ja wiem.
Nie, uciekasz. Stój.
Ja też wiem, więc mi to daj.
Dobra.
Nie. Ja wiem, jak to się robi.
My teraz idziemy się bawić albo idziemy się ganiać, bo oni zepsuli węża.
A ma. Nie, nie zepsuliśmy. Widzisz? Został.
Dobra, i widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę, suba i dzwonek. Dobra, pa!